Aha, Hagi. Ale wiesz o tym, że my to już zrobiliśmy. I dlaczego w ogóle tu siedzimy tak i nic nie robimy? I ja nie wiem, dlaczego daj ten klucz, widzisz to, Hagi? Lewituję. Szkoda, że nie możesz do mnie gadać. A to ty. Może tu musimy... O nie, mam dwa klucze aż. Nie, to jest zamknięte, Hagi. Hagi, a można tak? Spróbujmy. Nie, nie działa. Szkoda. Ale my już włączyliśmy zasilanie przecież, to nie, Hagi? Hagi, czemu ty stoisz? No zobaczcie sami, widzowie. To jest wszystko już włączone. Co to jest? Nie wiem. O co chodzi? O co chodzi, Hagi? Okej. No. Co teraz, Hagi? Hagi, czemu się chowasz? Ej, gdzie ty niby poszłaś? Co jest? Co jest, Hagi? Hagi, nie mam... Co zrobiłeś?
Włączyłem generator.
Moja łapka niby tam jest dalej. No. Uhu. Okej, ale nie wiem co, Hagi. Okej, Hagi, zrobiliśmy, chodźmy. Możemy to... Ej, w ogóle jakby chcieli widzowie, to jest druga część. Więc w tej części zostawcie łapeczkę do góry z dzwoneczkiem. Tam nie było łapki Hagiego. Hagi... Co zrobiłeś? Hagi, ja tu nie tą inną ścieżką powinniśmy iść. Dobra, idę do ciebie. No i teraz będziemy musieli Hagi szukać. Co nie?
Dobra, Hagi. Każdy teraz znajduje po dwa, dobra? To ja schodzę na dół. Ej, tu nic? Jest, widzę pierwszy, widzę pierwszy. Ej, Hagi, jak się to zbiera? Jest, mam. Muszę już go odnieść. Aha, bo będę dobra, będę miała go w plecaku. Jest, jest, jest. Ej, nie zabrałeś mi, Hagi. Ja idę tu zobaczyć. Fajnie by było, jakby coś było. Hagi, widzisz jakiś? Tam na nas łapa czeka. Hagi, wiesz co, pójdę odłożyć pierwszy. Zobaczę, czy mam jednak. Aha, bo tu nie ma plecaka, dobra. To widzimy, bo ja mam te klucze, to będę wiedzieć, że ten. To idę odłożyć pierwszy. Dobra. Odłożyłam pierwszy, Hagi. No to dobra, chodź. Co ty robisz niby? Hagi, a ty wiesz, że my możemy wejść tymi pudełami? Hagi, normalnie jesteśmy tędy, możemy pójść. Hagi.
Moc imieninowych życzeń ślemy do pani Roksany Kociewskiej.
Co jest? Ha, Hagi.
Każdego roku o tej samej porze każdy dzień.
Mam 1%, Hagi. Dobra, wywaliło nas z Robloxa. Nie ma internetu, mam 1%. Możemy zauważyć. Wyjdę porozmawiać z Hagim na razie. No, może coś tam odpiszę, no dobra. Nie ma internetu, to niestety. Co jest? No dobra, widzowie. Na pewno teraz będzie ta paczka, bo jak już wiemy, że Hagi nie zdąży nam napisać, więc niestety jak jest na internet, no to niestety będziemy musieli czekać. Czekać na paczkę, tak. Nie wiem, żeby też to słyszeliście, ale widzę dzwonek do drzwi. A więc nie przejeżdżając, słyszeliście to. A więc my dzisiaj oto przyszedł do nas paczka od Hagiego i zaraz ją wam przyniosę, pokażę, bo było. A więc mam. Ała, ała. Ała, ała. Co to było? No dobra, ustawić łapeczkę góry i to nadaje swój świat. Ale widzimy, że ma okulary szczęścia. Nieszczęście, bo mi spadły na głowę. Nie wiedziałam. Ej, dlaczego tu? Tu też upadł.
Coraz lepiej się trzyma ode mnie daleko. Dobra, a jakby tak sobie tu zrobić o małą komplikację. No i o wiele lepiej, widzowie. Ach, o. Dobra, my sobie tu ułożymy na razie. Idziemy dalej, bo mamy tu przeróżne rzeczy. O, nie wiemy. Mamy tu smokusia. Smokusia, szkoda, że nie możemy porozmawiać teraz z Hagiem, żeby mu podziękować, bo fajne rzeczy nam przywiózł, ale wolałam by też z Rainbow Friends. Dobra. Okej, więc widzowie, mamy tu Hagiego, szarego, szarego. Ale co to jest? No dobra, mamy szarego. Spadaj. No i kolejne to. Coś czwartego. Popit, popit, ale czerwone, jak z Rainbow Friends czerwonego. Patrzcie. To jest taka normalna zabawka, którą wszyscy znają oczywiście. I się stryka, strycha. Nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk, ale jest naprawdę mega fajny. Więc bierzemy ich obie. A ja idę dalej. O, a co to było? Dobra, nieważne. Mamy tu oto kolorowego Hagiego. Hagi, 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 niu.
Idealnie na mnie trafił.
Ej, ale to ciężkie jest. Hagi, wagi, czary, hagi, wagi, Margarito, Margarito. No dobra, idziemy dalej. Bum. Mamy Kissy Missy, dobra, to już każdy zna.
Czemu na mnie rzucasz?
Uuu, Sans. A nie, to Enderman, dobra, jaki słodki.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, a jakby chcieliście wiedzieć, to ze mną jest łapka do góry. I Enderman, dobra. I mamy niu. Ośmiorniczkę, ale ja lubię ośmiorniczki. Za dwa. Co? Dobra, mamy tu Kissy Missy. Mamy tu oto Haksa. Haksa z złą buźką. Dobra. A my oto widzowie mamy oto dalej, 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 nie wiem co. Agusia. Agusia, dobra, tylko damy. Na spokojnie. Dobra, widzowie. Mamy tu jeszcze te dwa zabawki, więc okej, wyciągamy. Tu chyba nie ma, jest, jest, jest. A nie, tu kilka jeszcze, dobra. Odłożymy sobie tu. Mamy tu mini Hagusika. Takie mięciutkie sercą, są obydwaj takie mięciutkie. Odłożymy dalej, mamy oto szarka. I dzisiaj nagramy z niego odcinek, więc polecam wpadać. Szarka łapeczkę na górę i widzicie, i tu może o co to chodzi, patrzcie. Otwieracie jego buzię po prostu. I musicie naciskać na właśnie.
Zęby, zęby, tak, zęby. Jak widzicie, to mnie zjadł. A ja bardzo na filmika. Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało ostatnio. A my też zaraz jeszcze nie mówimy papa jeszcze, bo mówiłam. Pospieszymy sobie Hagi, jak będzie.